Koniec sierpnia 1920 roku. Armia konna Budionnego, uważana dotąd za niepokonaną, rusza na Zamość, miasto kluczowe dla obrony południowej Polski. Generał porucznik Władysław Sikorski, świeżo mianowany dowódcą Trzeciej Armii, przejmuje inicjatywę. Działa błyskawicznie. Ściąga posiłki, łączy oddziały regularne z jednostkami ochotniczymi i harcerzami, a całość obrony koordynuje z pomocą załogi pociągu pancernego „Śmiały”. Główne starcie rozgrywa się 30 sierpnia. Polskie działa ustawione na wzgórzach wokół miasta otwierają ogień w idealnie wybranym momencie, siejąc popłoch wśród kozackiej jazdy. Ciekawostką jest fakt, że w czasie walk o Zamość doszło do jednego z ostatnich przypadków w historii, gdy szarża kawalerii została zatrzymana przez bagnety piechoty ustawione w okopach. Dzięki skutecznej koordynacji sił i bezbłędnemu rozpoznaniu Sikorski nie tylko zatrzymał Budionnego, ale doprowadził do jego odwrotu. Zamość nie padł, a legenda Sikorskiego jako skutecznego dowódcy ugruntowała się na dobre. Oglądaj całą serię Wojna Szyfrów. Sekrety Historii Opowieści zapraszają na YouTube.